Kurwa, co jest? Siemano!
Pozdrawiam cala JK Familię oraz Łukasza Głupka, co siedzi ze mną na DC i to ogląda.
Ten jeden moment przećmiewa każdy blask. Przepiękny odmęt, początek nowych szans. W albumie czeka pełno pustych białych kart. Już nieistotne to wszystko oprócz nas. Obiecuję, że pokażę ci, co piękne, złapiesz mnie za rękę. Ten pierwszy raz z tobą wstaje mój świat i tak. A ty pokażesz mi, co piękne, puste w sercu miejsce. I pierwszy raz wypełni je ktoś, aż tak.
Powiedziałeś
Każdy twój oddech dodaje mi sił, by
Ty, piękna piosenka.
zobaczył, jak skrzywiony mordę zasięgu.
zmienić na lepsze najgorsze twe dni.
Nie, nie powiedziałem mu.
Będę tuż obok, gdy przyjdą do ciebie złe sny. Przejdziemy przez mroczne ulice, przez radość i łzy. Odnajdę te klucze do zamkniętych drzwi. Ja będę, nawet gdy odsuniesz mnie. Obiecuję, że pokażę ci, co piękne, złapiesz mnie za
Mrożon!
Mariusz Bang Bang.
rękę.
Babyszon.
Ten pierwszy raz z tobą wstaje mój świat i tak. A ty pokażesz mi, co piękne, puste
<laughs> Genie.
w sercu miejsce. I pierwszy raz wypełni je ktoś, aż tak.
Dobra, Dzinold, kurwa, odejdź z tego kompa, bo za szybko piszesz wiadomości, na telefonie byś tak nie pisał. Jedź tu, halo, chłopie.
Pokażesz mi, co piękne, puste w sercu miejsce. I pierwszy raz wypełni je ktoś.
Gratulacje!
Ale to dziecko mrozona będzie mialo w szkole przejebane.
W jakiej szkole? Jak kurwa Mrożon kupi całą kurwa sekcję nauczycieli i będzie miał kurwa obok salonu, będzie miał pokój pedagogiczny. To kurwa dziecko nawet nie postawi nogi w szkole.